Siemanko, ja jestem Kuba. Wraz z całą ekipą ThunderFlash mamy nadzieję, że wypoczęliście w te święta wielkanocne i jesteście gotowi na nową porcję newsów. A już dzisiaj mecze w P G E P L E Dywizji Mistrzowskiej, play-offy Phoenix League, LAN w Assetto Corsa, wyniki naszych zawodników w Duo Cash Cupie. Ten tydzień nie zaczął się dla nas łatwo, ponieważ czekały nas aż dwa mecze w ramach P G E P L E Dywizji Mistrzowskiej. W pierwszym spotkaniu podjęliśmy Impression. Pomimo dobrego wejścia w mecz ulegliśmy na Vertigo czternaście do szesnastu i na Daście szesnaście do dwunastu. Wieczorem natomiast czekał nas mecz na Team S K Gaming. Mimo porażki na Mirage, pioruny nie miały zamiaru się poddać. Pewna wygrana na Vertigo pozwoliła nam walczyć dalej. Na decydującej mapie, czyli na Nuke'u, obydwie ekipy szły łeb w łeb, lecz niestety to S K postawiła na koniec kropkę nad i, pokonując nas po dogrywce. W dwóch meczach zdobywamy zaledwie jeden punkt. We wtorek nasza dywizja C S G O wzięła udział w play-offach Phoenix League, a naszym rywalem był Team M C A. Mimo dobrego startu końcowo ulegliśmy na pierwszej mapie czternaście do szesnastu. Na szczęście pioruny pokazały, że zawsze walczą do końca, pewnie wygrywając na Nuke szesnaście do ośmiu i na Vertigo szesnaście do siedmiu, tym samym notując spektakularne zwycięstwo, które dało nam awans do półfinału. Digital Motorsport, czyli jeden z największych lanów związanych z Assetto Corsa w Polsce. Zobaczyć na nim można całą śmietankę Polski w grze Assetto Corsa, w tym naszego podopiecznego Tomsika. Reprezentant ThunderFlash pojawił się w Warszawie, żeby stanąć do walki. Niestety Adam nie dał rady zakwalifikować się do rundy finałowej, mimo to dziękujemy za godne reprezentowanie naszej organizacji. W tym tygodniu nasi zawodnicy wraz ze swoimi duo partnerami wzięli udział w Duo Cash Cupie. W pierwszej rundzie S K W ze swoim teammateem zajęli czterdzieste pierwsze miejsce, tym samym kwalifikując się do drugiej rundy, natomiast dwójka, w której był Felipos, zajęła sto dwudzieste drugie miejsce, które niestety nie premiowało dalszego udziału w turnieju. Następnego dnia nasz podopieczny dał prawdziwy koncert, końcowo zajmując dwudzieste czwarte miejsce i wygrywając ze swoim duo sześćset pięćdziesiąt dolarów. Gratulujemy. To już koniec newsów na dziś. Zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale, aby być z newsami na bieżąco.